Ostatnie pożegnanie Edyty Rynkowskiej. Syn i mąż nie kryli bólu. Na pogrzeb żony Ryszarda Rynkowskiego przyjechali nie tylko przyjaciele i sąsiedzi, ale też fani, którzy od lat znają jego ballady na pamięć. Uroczystości w kościele pod wezwaniem Jezusa Miłosiernego w Brodnicy miały w sobie ciszę, której nie zagłuszy nawet największy przebój. Wokalista żegnał ukochaną razem z 17-letnim synem. Wzruszający widok. Brodnica wstrzymała oddech. Ceremonia żałobna odbyła się w sobotę, 27 września, w parafii pod wezwaniem Jezusa Miłosiernego i od pierwszych minut miała niezwykle podniosły, a zarazem kameralny charakter. Ryszard Rynkowski pojawił się w świątyni jako jeden z pierwszych, zajmując miejsce w pierwszej ławce u boku swojego nastoletniego syna. To właśnie ten obraz, ojca i syna w ciszy, skupieniu i bólu, najmocniej zapadł w pamięć zgromadzonych. Przed kościołem zebrał się tłum mieszkańców i fanów artysty, którzy znają jego twórczość i pamiętają przeboje, które przez dekady rozbrzmiewały na polskich scenach i w domach. Rodzina poprosiła żałobników o spokój i pełen szacunek przebieg uroczystości. Bez fleszy aparatów, bez zbędnych słów, jedynie w skupieniu i modlitwie. Po mszy kondukt żałobny odprowadził zmarłą na cmentarz parafialny, gdzie spoczęła obok bliskich. Symbolicznym akcentem okazał się fakt, że nabożeństwo celebrował ten sam ksiądz, który w 2006 roku udzielał parze ślubu. Ten szczegół dopełnił wymiaru uroczystości, stając się swoistą klamrą, która spina wspólne lata życia, miłości i trudnych doświadczeń rodziny Rynkowskich. Co się wydarzyło wcześniej? Co wydarzyło się wcześniej? Tragiczne wieści dotarły 18 września z Brodnicy. W jednym z mieszkań odnaleziono ciało 52-letniej Edyty Rynkowskiej. Z miejsca zdarzenia pracowała policja oraz prokuratura, które szybko poinformowały, że nie ma podstaw, aby podejrzewać udział osób trzecich. Ciało zostało zabezpieczone i przekazane do sekcji, a w pierwszych godzinach śledczy skupiali się na możliwym tle zdrowotnym dramatycznego zdarzenia. Informacja o śmierci kobiety wstrząsnęła zarówno bliskimi, jak i osobami znającymi ją z życia codziennego. W kolejnych dniach prokuratura ujawniła wyniki badań, które potwierdziły, że bezpośrednią przyczyną zgonu była niewydolność oddechowo-krążeniowa.
Stan ten był następstwem pękniętych żylaków przełyku, schorzenia, które może wystąpić u osób przewlekle chorujących i bywa wyjątkowo groźne w skutkach. To dramatyczny, ale jednocześnie medycznie możliwy scenariusz, który pokazuje, jak nagle i bez ostrzeżenia choroba może doprowadzić do tragedii. Co dalej z artystą? Co dalej dla artysty? Dla Ryszarda Rynkowskiego to nie tylko żałoba, ale i przebudowa codzienności. W lokalnej społeczności słychać było słowa wsparcia i wspomnienia. Sąsiedzi mówili o serdecznej, dyskretnej parze, która unikała rozgłosu. Na razie management nie zapowiada zmian w planach zawodowych piosenkarza, ale w show biznesie, świat rozrywki, kontraktów i tras, często pojawia się pauza, by dać rodzinie czas na żal. W środowisku już mówi się o benefisie hołdzie, choć to tylko nieoficjalny szept.